Futile, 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 futile.
Siemano moi widzowie, gramy sobie dzisiaj w Counter Strike'a, jest ze mną SML, BrajanSKILL oraz gracz Korbka.
Ja.
No, ty kurwa jesteś niepoważny, że ty nagrywasz.
Tylko Korba z nami nie jest na DC. Ale ja to potnę ładnie. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Taktyki. Lecimy na bombsite.
Po co Dworecki gdzieś po cichutku, jak i tak widzisz, że teamów się wpierdala.
No dobra. Dobra.
Kurwa, mówię, że ja w tą grę nie umiem grać.
No, trudno. Musi się nauczyć. Kuchnia. Dobra. Uciekł do dżungli.
Tak. Słyszysz, Dworecki? Do prawej.
Dobra, nie uciekł. Nice. Pierwsza runda za nami, lecimy dalej.
Co, Korba się boi Discorda pobrać, czy co?
Nie, nie wiem.
Panie mu
Dobra, nikogo nie ma.
Discord żera FPS w końcu.
Ja pierdolę! No czemu nie wbijacie ze mną?
Palace, palace, palace.
Jest jeden Tetris. Nice.
Jaku. Ta, a kto w RP się tak na dół że zezgonował przy aucie?
Ale to był teatrzyk, kopie, no wiesz.
Ta, teatrzyk, no.
Ale gościu wypierdolił ładnie.
Gościu przez smoka mi dwa heady wyjebał, co jest? To ty nie wiesz, jak działa RP?
Fuck.
Daj, daj, daj. Pierdolec! No to jest do reporta, kurwa.
Doskoczył.
Za side'em.
To nie śmieszne.
Minus 50.
No. Pierdolony.
Jo. Nie wiem, człowieku, ja już nie gram w CS.
Dupa.
Będę kupował.
W sumie wyjdzie ci drożej z dostawą. Jeb, jak biało. Tak jak przy tej kokainie na... <laughs>
Czekaj, bo YouTube mi ginął.
Gościu po headshocie. Ja pierdolę, dostał headshota. No. Dobra, report ten gościu. Abi, palił się.
No kurwa wiem, a co ja miałem zrobić?
Jeden mniej.
SML. Jest pod tym pod biurem.
Under, under.
Nie no kurwa, strzeliłem w gościa już. Jest okno.
Jungle.
Nie, ty gościu tak na kurwia.
To jest broń dla ludzi umiejących grać. Takich jak ja.
I co, gościu da pierwszy flesza, potem mi piknie.
Nie wiem, gdzie mam iść. Idę B, pierdolę to.
A torba co robi?
Nie wiem, co robi korba.
Korbi się.
Torba to nawet nie pamiętam. Już wszedł na site.
Kurwo wratna!
Tak.
Ja pierdolę. No, EZ.
Kop.
Wolę się tej grze, że nie miałem żeby na mocno nie rzucić potem tak.
O kurwo, trap. No Habiniak wytapował typ nęka.
Two short, one short.
Kurwa,
Na szorcie są. A, wlazłem mu do dupy tą kosą, kurwa, do dupy mu wlazłem.
Kurwa mać.
Paka nam idzie.
Dobra, nie ma co tu iść dalej.
Weź dworec i pakę, ja ci pilnuję. Może bym wyjebał niechcący.
Słuchajcie. Może być dżungla, dżungla może być.
Czekaj. Leć na kosie planty. Dawaj, dawaj, dawaj. Na kosie.
Sorry. <laughs>
Człowieku, nie będę ci się tłumaczyć, już mówiłem, że ode mnie odpierdolić, kurwa. A komputer mam, jakbyś nie wiedział.
Man, it's for funny, it's for funny.
Jeden mniej.
Bo na chuju raczej kurwa nie
Nie no, ja nie chcę zginąć po prostu jak pies. Dobra.
AWP.
Nie, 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 cofnij. I teraz piknij. No i już. Nie no, Habi, cofaj, cofaj, cofaj.
Kurwo wredna!
Aha.
Flesze to mnie zabijają.
No bo patrzysz prosto jak bot.
Idę po pakę, pierdolę to.
Jak się zabrał?
Broń fajna, bo to nie on gra.
On gra.
Stary my na kompa mecz, nie truje mecz.
Ale ładny smoke na CT.
Nie?
Ja pierdolę! Będziecie dłużej tam stać, kurwa, na tym zbieranie. Good luck, Habi. Niżej trochę.
Za wysoko trzymasz celownik.
I leć na niego. W, spacja i prawy. Leży, kurwa, ale pojebało mi się. To się kameruje, dajesz, Habi, to się kameruje.
Prawy. <laughs> Tak masz patrz.
Nie stresuj mnie, człowieku.
<laughs> Uj, se jebnąć fajkę.
Kurwa, guziki mi się pierdolą. Na spokojnie.
Nie, nie, nie skaczcie tu, nawet nic nie róbcie.
El macho.
Short, short, short.
Jakiś A. A nie, nie dasz rady.
Masakra.
Widział mnie na stówę.
Też mi się tak wydaje.
Ech, ślepota ruska.
Kurwa leciała.
CT, powiedz CT.
Suń dupę, kurwa.
Co ja się, a coś na tobie się zbagowałem.
No.
Ja pierdolę, tu skoczyć nie mogę, co jest? No.
Nie wiem.
Chodź Borycki tutaj, zrobimy rambusta, chodź.
Dobra. Stanę w pysk.
O kurwa. 3, 4. Ja pierdolę. Wyjebałem o tekstury, kurwa. <laughs> O tekstury zakurwiłem.
Kurwa, góra! Jeszcze jest góra.
Leć, leć!
Leć.
Teraz, teraz, aby na nożu, na nożu.
Tak, leć, leć, leć.
Człowieku, spierdalę.
Na nożu teraz. I zaraz czuję gierkę. Ej, to co z tym?
Chuja.
Z czym?
<laughs> Borycki za nie mówił. Musisz kryć na plecy, Abini.
Kurwa, chciałem, ale się nie...
Nie no, gościu mi wszystko w ciało trafia, pies.
O Jezu.
Daj tego digla.
Mam pakę. Mam pakę, chodźcie do mnie.
Kurde, się wjebali tam po całości.
Pierdolę ci te palce, no pokaż je, kurwa, jeszcze raz. Tak, by the way, gram bez kewa. No. Borycki, piki, pikuj, oni o tobie nie wiedzą. Dobra, teraz uciekać tam. Piki, piki.
I one middle.
300 IQ. O, co dał? Jeszcze jeden tam jest. Jeszcze jeden tam jest, kurwa, ten.
Do dwójka, 24, 13.
Ja pierdolę.
Mówiłem już.
Ładnie, kurwa, ładnie, ładnie. Prze kurwa pięknie. Jeden tam jest.
Kurwa.
To nie był ten. Wal, strzela się dalej. Jeśli tak, to on ty musiał...
Bili, bili.
Mówisz B, a ty mówisz. Chłopy same się zabijają, przegra.
Paki nie widziałeś, idziesz B.
Tak, bo czuję, że to będzie B. Czuję tego.
To jest to porobi.
Ja pierdolę.
Zamknij rampę.
Patrzę i nie dowierzam, co tam się dzieje.
Patrz, bo idzie rampa. Na rampę, nie?
Kurwa, ale debil chujowy jest. Nie dość, że przede mnie. To jest B.
Ja pierdolę. Wal soki. Wal go, wal go, kurwę, dobrze. Dworecki, dobrze. Remis gwarantowany.
Ale i tak nie zamykasz.
No. Pojebana akcja, ta gra jakaś zepsuta jest.
Zabicie, nie można, nie można. Gramy, jest panowie. Łeb. I tym akcentem kończymy odcinek, cześć.
Nara.
Na razie. Ja.